Cześć, witam, dzień dobry, z tej strony mister Zubi. E, gramy w Stranded Deep i zaczynamy w menu, żeby nie tracić czasu w grze, bo pamiętamy, że nam zostało bardzo mało czasu, jesteśmy zatruci, e, życie nam się kończy, umieramy. E, udało mi się znaleźć jakiś przepis e, na jakieś antidotum, które może nam pomoże, ale może dlatego, że tutaj ze względu na ilość wersji aktualizacji nie wszystkie te poradniki, jakie można znaleźć, są aktualne, dlatego za chwilę się przekonamy. Także tak, yy, wczytujemy grę. Zabieramy w kieszeni jakieś tylko najpotrzebniejsze rzeczy i na tej wyspie ja na pewno, na tej naszej, e, nie znalazłem czegoś takiego, nie rzuciło mi się w oczy. E, dlatego musimy popłynąć. Ja już nawet nie będę tracił czasu na bieganie. Okej. Co my tutaj mamy? Ja to wyrzucę, żeby trochę kieszeni opróżnić. Mm. Dobra, myślę, że tutaj nam to wystarczy. Eee, zjemy sobie zjemy sobie tylko jedzonko. I następne przyczepimy, żeby się robiło. Dobra, napijemy się na zapas i płyniemy. Tylko teraz chyba tam, gdzie walczyliśmy z tym krabem, na tą naszą taką tą wyspę. Po... Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Ale bym wlazł. I by było pozamiatane. No chodź tu, chodź tu, chodź tu. Do wody, do wody, bardziej do wody. Hmm. Wiosełko. Dobra, i płyniemy tam. No dobra, wyruszamy. Eee, I co? To może się widzimy już na brzegu tamtej wyspy. To zaraz wracam. No dobrze, jesteśmy już na brzegu tej, tej wyspy. Tutaj widzę nawet jakaś skrzynia leży na tym wraku. No w ogóle to jest więcej wraków do ogarnięcia. Także tutaj będziemy musieli jakoś tam pływać, bo chyba przy naszej wyspie wszystkiego jeszcze nie zrobiliśmy. Tutaj widzę jest dużo rzeczy. Okej, to już co? Nam nie pozwoli dalej płynąć.
<clears throat> Dobra, wyciągamy ją na brzeg. I tam znowu widzę, leży to niebieskie paskudztwo. Oh. Dobra, fajnie, że te przedmioty tutaj nie znikają, tylko to jednak jest wszystko. Kurde. Zgubiłem tratwę. O, chodź tu, tratwo. Zegarek pipczy. No tak, krabie, tak, bo ja za zdrowy jestem. To jeszcze ty mnie tutaj podszczypuj. Dobra. I to jest to. To jest ta roślina, której potrzebowaliśmy. Potrzebujemy kokosa teraz, żeby sobie tą flaszkę taką zrobić. Eee... Vehicles, gdzie to jest? Tutaj, tutaj możemy zrobić flaszkę, sznurek jeszcze. O! Kurde, ja wywaliłem sznurki. Raz, dwa. Muzyka jakoś nam się zmieniła, kurde. Trzy, cztery. Nie podoba mi się to pipczenie coraz szybsze. A! Mamy sznurek, dobra, dalej. Yy... Flaszka. Dalej. Antidotę. Dobra, wypiliśmy antidotę i co teraz? O matko, dobra, jesteśmy zdrowi, tylko mamy życie. Życie nam się odnawia, widzicie? Przed chwilą trochę urosło. Okej. Wow, dobra. Muzyka dalej tutaj yy, bardzo taka, no, budująca napięcie, tak to nazwijmy. Dobra, to jak my jesteśmy na jakim etapie? Co my mamy? Nie mamy nic, zegarek nam się uspokoił. Yy, need to cool down. No dobra, jesteśmy w cieniu. U V high. Gdzieś tu bardziej w cieniu. Hmm. Jesteśmy na jedzeniu, jesteśmy na pici, więc nie jest źle. Z tym jest ok. Yy, to co my możemy tutaj zrobić? Z tej wyspy sobie zabrać. Może popłyńmy tam po tą skrzynię. Wiem, że mam mało życia, no ale też uwaga na to dziadostwo.
Weźmiemy sobie tą skrzynię tutaj stąd. Ona tutaj tak na wierzchu była. Była? Była, jest. No właśnie, i tak y, trochę też się w międzyczasie nauczyłem sposobu, jak y, te skrzynie wykorzystywać. E, bo tak, niby w nich się mieszczą tylko trzy rzeczy, czyli jest to mniej niż y, w kieszeniach tak naprawdę, ale możemy skrzynię nosić w kieszeniach, więc tak y, możemy sobie tak naprawdę potroić. E, potroić możemy sobie mm, nasz ekwipunek tak naprawdę. E, nie, rzuć to e, tabem. Okej. I teraz zobaczmy, czy tak to jeszcze zadziała, jak ja myślę. Jak my sobie otworzymy, możemy sobie kokosów wrzucić do skrzyni. Te też? Dobra, te też. Hmm. Nie, i też po cztery się mieszczą. To myślałem, że chociaż ich tu więcej wyjdzie. Hmm. Kompas, deski. Deski mogą nam się przydać. Hmm. Cały czas źle klikam, nie tym. Dobra, weźmy kokosa, a włóżmy deski tutaj. Może w ten sposób. Te blachy mogą nam się przydać. Tu jest ryba, ale już jaka zepsuta, muchy latają, to nie będę ryzykował. E, kamienie nam się przydadzą też. No dobra, i to co? To, to na tej naszej wyspie już się te kamienie jakby tak pokończyły. O! Mogę to ska- mogę stakować. Okej. Weźmy... Albo dobra, bo... Hmm. Może wcale nie powinniśmy tych rzeczy tak zbierać, bo może znajdziemy jeszcze jakąś skrzynię. Okej, tu byliśmy na tym statku. Tam mamy taki jakiś zatopiony statek. To może zajrzyjmy na niego, czy coś ciekawego będzie. Już się nawet kraba wystraszyłem, matko.
No dobra, mamy statek. O, i mamy opony. I z opon, z tego co wiem, możemy robić potem sobie y, tratwę. Tylko nie wiem, czy opony mogę do kieszeni wsadzać. Dobra, tutaj na statku mamy zejście na dół. Zobaczmy najpierw górę. Jeśli mamy skrzynię, ok, więc ja nawet nie zaglądam do niej, tylko ja ją po prostu biorę w kieszeń. Jeżeli mógłbym opony też brać w kieszeń, co teoretycznie powinno być yy, logiczne, biorąc pod uwagę, że takie skrzynki mogę nosić, to czemu nie oponę? O, silnik jakiś. Dobra, czy nam wystarczy powietrza? Tutaj już nic nie ma, to wypływamy, wypływamy, wypływamy. O! Jest, dobra, super. Mamy skrzynki, to trochę nam tam powinno się więcej rzeczy zmieścić. Czy jakiś jeszcze tutaj statek gdzieś tam z drugiej strony wyspy są? To może na razie nie. Chyba że tutaj coś jeszcze jest, tak z wody wystaje. Tylko nie wiem, czy to taki tylko po prostu mały wraczek. Mały wraczek bez niczego kompletnie. Okej, robi nam się już pomału wieczór, noc. Dobra, to weźmy sobie więcej kamieni. Bo to kamieni nigdy za wiele. Na patyk już nie mam miejsca. Dobra. Zajrzyjmy, co mamy w tych skrzyniach w ogóle. Jedna skrzynia, druga skrzynia. E, deski. O, fajne rzeczy. Młotek, lampa. O. No dobra. To tutaj dorzucimy desek. E, tutaj sobie wrzucimy... Co sobie możemy? No dobra, ten silnik, akumulator jeden z drugim. Hmm. Dobra, pobierzmy teraz tutaj to, co nam powypadało. E, kontener jest pusty, to tak, damy sobie tutaj tych kamieni.
Dajmy sobie tutaj tego żelastwa. Kokosa dajmy. E, rock. Rock, rock, rock. No nie. Ciebie nie chciałem podnosić akurat. Tu jeszcze chyba puszka leży, nie? Czy przykryta pistoletem? Eee... No tak, tych kurde kamieni... Nie wiem, jak są trzy rzeczy, że mogłoby chociaż tutaj więcej się stakować, no niż tylko... W ogóle miałem chyba więcej blach. No miałem. Eee... Więcej blach miałem. Hmm. Eee, to zaraz muszę odejdź od tej skrzyni. Odejdź od tej skrzyni. Dobra, muszę blachę tak schować do kieszeni. Teraz dopiero mogę ją do skrzyni dać. Głupie. Eee, głupie, głupie, głupie. Eee, no dobra. I to już byłby komplet, tak? I to taki komplet, że już nie mogę nawet... Hmm. Nie wiem, do czego flargan by nam się przydał. To może jego zostawimy tutaj na wyspie. A, dobra, i ja jeszcze muszę zrobić sobie miejsce, żeby te skrzynie... Czy ja mogę włożyć skrzynię do skrzyni? No nie. To akurat przewidzieli. Eee, tak, i coś jeszcze muszę się pozbyć. Hmm. Spoiler? Czy to już jest popsute? Tak, już, już latają muszki. Dobra, i jeszcze jednej rzeczy muszę się pozbyć. O, bo nie będę miał w co wiosła wziąć. Okej, ale wiecie co? My przecież mamy tutaj jeszcze storage, który mamy pełny. Eee, racje nam się nie zmieściły. To zróbmy tak. Jedną rację wyrzucimy.
Ona nie przepadnie, ona nam tutaj zostanie. A te, które mamy w kieszeni... No wchodź tu. Te, które mamy w kieszeni, damy tutaj. I tym sposobem mamy teraz wolną rękę. Możemy wziąć wiosło, tylko najpierw zwodujemy łódkę, znaczy łódkę, tratwę i wracamy do domu. E, także widzimy się już na miejscu. I już jesteśmy na naszej wyspie. Tutaj widzimy, że mięsko, które zostawiliśmy do gotowania, się nam po prostu popsuło. Także no, no co możemy zrobić, tak? Możemy je wyrzucić i o, jakoś gdzieś tam sobie poleci. E, a my tak, zapiszmy sobie <laughs> grę na pewno. I zastanawiam się, czy przespać się do rana. Może się prześpię, to wy będziecie więcej widzieć, a ze słońcem sobie jakoś poradzimy. <clears throat> O, nawet jeszcze nie ma słońca. Piąta rano. No dobrze. Tutaj mamy, widzę, więcej... A, ziemniaka popsutego mamy. Kurde, no. E, dobra. Wyjmijmy te nasze skrzynie. Czy one tak sobie będą? One sobie tak będą leżały ładnie. E, I ja z tych skrzynek chciałem tak, wyjąć kokosa. E, potrzebujemy tą butelkę, pamiętamy sobie zrobić, żeby podlewać, e, żeby podlewać tam naszą roślinkę. Tu i tu. O, dobra. Linek, więcej, chociaż te linki gdzieś ja tu rzuciłem, tylko czy je po ciemku teraz znajdę. Gdzie ja je wyrzucałem? Tu je wyrzucałem, dobra. To sobie taką flaszkę zrobimy, tylko jeszcze potrzebujemy tych listków, żeby wrzucić to do... Um... Ojej, do czego zabrakło mi słowa? Do tego ustrojstwa tej od wody. Aj. Wyrzuć młotek.
No i dobra, leży. Tutaj widzę, że niezależnie co wrzucamy, to i tak animowane są palmy, że kładziemy. No dobrze. Czy ta roślinka nasza w ogóle rośnie, czy już zgniła? Trochę wody ma, jeszcze jej nie zużyła całej. Co my tutaj mamy w tej skrzyni? Mamy liść palmy i mamy te metalowe takie... Nie, to nie są metalowe części. To są części żyrokoptera, okej. Tutaj mamy takie coś. Eee, no dobra, to może byśmy pozbierali jakichś patyków i zacznijmy sobie tutaj budować jakiś rodzaj domku. No, chyba to będzie spoko pomysł. Mm, tylko wyrzuciłem siekierę. Wyrzuciłem siekierę, to tak, może wyrzućmy sobie e, tych kokosów, wyrzućmy sobie tą naszą flaszkę. E, tutaj będziemy mieli latarenkę do naszego domku. To nam niepotrzebne. Ten młotek, zużyjmy sobie na razie ten nasz drewniany. Okej, dobra, czyli bierzemy młotek i musimy teraz patyków nazbierać. Chyba że musimy... O, musimy się napić. Oj, oj. A tu nie ma wody. Dobra, to sobie z jednego kokosa zużyjemy. Tych kokosów trochę przywieźliśmy, więc możemy sobie na to pozwolić. Jeszcze jednego. Okej. Hmm. Dobra, to trochę się napiliśmy. Zastanawiam się, czy je zjeść. Może zaryzykujemy. I takie dwie połówki sobie zjemy. Może przeżyjemy, jak to nie będzie w dużych ilościach. A może nasz organizm się przyzwyczai do takiego pożywienia. E, tu się zbiera woda, ok. No dobra, my mieliśmy wziąć sobie młotek. Gdzieś posiałem jeszcze siekierkę. O, tu jest. Dobra, tutaj mamy sticka, deski.
Może deski. Żeby z desek jakiś możemy lepszy taki fundament zrobić? Czy to było tutaj? Nie. My potrzebujemy building. Wood, jest plank foundation. Cztery deski potrzebujemy. Dobra, to po, zanim zaczniemy budować, ja jeszcze sprawdzę, czy my to możemy jakoś rozmontować. Tak. A jeżeli to rozmontujemy, to czy my odzyskamy materiały? No, trochę to trwa. Eee, coś odzyskaliśmy. Coś odzyskaliśmy. Nie wiem, czy to była ta sama ilość, która nas kosztowało, ale coś odzyskaliśmy. No dobra. Eee, czy ja wyrzuciłem te deski? Tak, wyrzuciłem je. I deski gdzieś tu mieliśmy w... O ja. Mylą się te przyciski w każdej grze, kurde, trzeba to inaczej robić. Tu mamy cztery deski, w sumie to wszystko. Czyli taki jeden fundament sobie możemy postawić lepszy, a resztę musimy taką gorszą. Dobra, to coś sobie zetnijmy, żeby mieć na, na patyki. To możemy ściąć. To możemy ściąć. I to też możemy ściąć. No tak, z tego co mi się wydaje, to chyba moje podejście na początku tak, żeby e, tutaj oszczędzać te drzewa, że to może się przyda albo coś, to chyba nie zdaje egzaminu. Po prostu trzeba wycinać wszystko jak leci, e, budować sobie schronienie, a później po prostu eksplorować i podbijać e, następne wyspy. Dobra, zbudujmy sobie taki jeden fundament lepszy. E, niech będzie w tym miejscu. Zbudujmy sobie teraz fundament taki już... E, właśnie, to jak przytrzymamy, możemy takie rzeczy o, robić. Wood floor. O, foundation, dobra. Przykleiło się ładnie. No. Przykleiło się.
I przykleiło się. Taki cztery na cztery nam wystarczy? Zobaczymy. Czy ja na tym jeszcze muszę podłogę robić, czy to mi wystarczy jako podłoga ten fundament? Hmm. Bo tam było coś takiego jeszcze jak wood floor. No zbijaj, zbijaj to, zbijaj. Trochę jest lipa z tym jedzeniem, bo to jedzenie się dosyć szybko psuje, z tego co widzieliśmy. Nawet to takie ugotowane na patyku. No popłynęliśmy na wyspę, wróciliśmy, a to już popsute. Eee... Hmm. No nie wiem, tak się zastanawiam, jak to efektywnie tym zarządzać, no bo znowu łapać rybę jedną, smażyć ją na ognisku, czekać aż się usmaży, potem jakąś tam następną dopiero. Eee, złożyliśmy wszystkie patyki. O, nasza w ogóle sadzonka wyrosła. To może my ją podlejemy, co? Że nam nie uschła. Tu jest nasza flaszka. Nam też chce się pić przy okazji. Tu jest nasza flaszka, ok. Co? Czy ta flaszka jest pełna? E, tak, była pełna i kliknąłem to co trzeba i wypiłem. <laughs> Okej, i jedna porcja nam tutaj wchodzi, widzę tego kokosa. Może podlejemy ją tutaj na maksa. Czy to nam starczy? Okej. To flaszkę sobie napełnimy i to napełnioną ją położymy. Pewnie tak o tym zapomnę, że ona jest pełna. Eee. Dobra, tu byśmy sobie jakieś schodki zrobili. Hmm. Co? Nie chcę tego, cokolwiek to jest.
Młotek i teraz tak. Kurde, nie podświetlają się tutaj żadne schody. Dobra, musimy przez to menu takie popatrzeć. Wood floor. Nie. Tu są ściany jakieś najróżniejsze. O, dobra, tu są schody, nie spojrzałem na ikonkę. Dobra, z desek nie zrobimy, bo nie mamy. Sznurek. Okej. No dobra, słuchajcie, to zbliża nam się zaraz koniec odcinka, to ja w tym momencie zrobię szybkie cięcie, trochę spróbuję tych ścian zbudować i wam pokażę e, efekt końcowy, w zależności jaki on będzie. Także do zobaczenia za chwilę. I witam was w moim, nazwijmy to, dumnie domku, prawie. Skończyły mi się materiały, wszystko zużyłem, co było na wyspie, wyciąłem tam ostatnie drzewka i tak to wygląda, na tyle mi starczyło. Także będziemy musieli w przyszłym odcinku zrobić jakąś wyprawę, więc myślę, że po prostu ja te skrzynie, co tutaj mamy, opróżnię, zabiorę je puste ze sobą, tam sobie natniemy drzew, wrzucimy to wszystko w te skrzynki, przywieziemy na tą wyspę i dokończymy budowę. I jak ogarniemy sobie ten domek, żeby mieć jakieś takie fajne schronienie, chowam się przed słońcem w cieniu, jak sobie zrobimy jakieś fajne schronienie tutaj na wyspie, to myślę, że zaczniemy sobie budować coś fajniejszego do pływania niż ten nasz pontonik. A dzisiaj dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!